Witam wszystkich, z tej strony Paweł Młynarczyk. Chciałem się z Wami podzielić yy, nowością. Obadamy jaka nowość, no. Więc Somatodrol. Od kilku miesięcy jest dostępny na rynku ten suplement. Ja akurat od tej firmy otrzymałem go, żeby przetestować, żeby podzielić się z ludźmi, jak na mnie działa, jakie są efekty, więc mówię, dostałem kilka opakowań. Możecie zobaczyć, sobie leżą, plus to, które mam na stoliku. I mówię tak, jeśli ktoś będzie miał jakieś pytania, jak dawkować, czy kiedy zacząć brać, stosować, czy można, czy nie można, piszcie śmiało, odzywajcie się, na pewno Wam pomogę. Tyle, ile będę mógł, podpowiem. No i obserwujcie, jak moje postępy będą wyglądały. No, myślę, że powoli, małymi kroczkami uda mi się coś tam ze mnie ciekawego zrobić i forma będzie całkiem fajna, więc obserwujcie mnie i no, <laughs> co tu można więcej mówić, do zobaczenia.